Witam Państwa serdecznie. Ja nazywam się Barbara Kędzierska, jestem redaktorem naczelnym portalu czytajrzeszów.pl. Porozmawiamy o bardzo ciekawym temacie dzisiaj. Miasto Rzeszów stało się w ostatnim czasie bardzo znane. Nawet w najdalszych zakątkach świata już wiedzą, gdzie leży Rzeszów w Polsce. Ale my postanowiliśmy się zastanowić nad tym, co jest charakterystyczną ikoną architektury tego miasta. A pomoże mi to rozwikłać albo dowiedzieć się coś więcej na ten temat mój dzisiejszy gość. Za chwilę na tym fotelu obok mnie usiądzie znany rzeszowski radny, z zawodu architekt, miłośnik historii, Robert Kultys. Zapraszam do rozmowy. Porozmawiajmy zatem, Robercie, o ikonach miasta. Czym one są?
Najkrócej można powiedzieć, że to są symbole miasta, jakieś przestrzenie, obiekty, które traktujemy jako symbol miasta. Ale wbrew pozorom w tym jest dość duża dawka irracjonalności, ponieważ nie każdy duży obiekt, nawet sławny, staje się ikoną miasta. Na przykład w Warszawie Centrum Nauki Kopernik wcale się nie stało ikoną miasta. Musi zadziać się coś właśnie irracjonalnego, emocjonalnego, co powoduje, że dany obiekt jest na tyle charakterystyczny i na tyle wzbudza właśnie emocje społeczne, że on się staje ikoną miasta. Ikony nie zawsze muszą być też dużymi budynkami. Weźmy na przykład warszawską Syrenkę, czy chociażby pomnik rzeszowski, który wielu uznaje za ikonę miasta Rzeszowa. Natomiast jeżeli taki obiekt, który jest charakterystyczny, grupuje ludzi, dodatkowo jeszcze jakieś są funkcje w nim, które powodują, że wokół niego jest życie, to tym bardziej ta wymowa ikoniczna w takim budynku jeszcze bardziej występuje. I stąd na przykład Sukiennice krakowskie, czy Zamek Królewski w Warszawie, to są właśnie ikony. Ale nie sposób jest zadekretować, że budujemy ikony miasta. Ikona miasta powstaje w umysłach ludzi, w emocjach i w tym jest właśnie ten irracjonalizm przestrzeni miejskiej. Jest coś w psychice człowieka, że potrzebuje takiej identyfikacji przestrzennej swojego miejsca i stąd pewne obiekty, pewne miejsca stają się ikonami, ikonami charakterystycznymi dla jego siedliska, dla jego miasta. Nie zawsze potrafimy powiedzieć, co to będzie. A nagle się okazuje, że obiekt, który w ogóle nawet nie był planowany jako ikona miasta, staje się taką ikoną miasta.
To dlaczego pomnik rzeszowski stał się taką ikoną? Nie ma funkcji, a do tego jest jeszcze przez wielu kontestowany.
Przypuszczam, że dlatego, że Rzeszów długi, długi czas przez wieki był małym miastem i tak naprawdę w jego przestrzeni nie powstało nic takiego charakterystycznego, przynajmniej aż tak charakterystycznego, co by mogło uchodzić za ikonę. Rzeszów tak naprawdę zaczął się rozwijać dynamicznie po II wojnie światowej, a szczególnie przez ostatnie 20 lat. I tak naprawdę jeszcze do niedawna nie było innych obiektów, które można by utożsamić z tymi cechami, które potrzebuje mieć ikona miasta. A ten pomnik wzbudzał takie emocje i właśnie się stał taką ikoną miasta. Ale też wydaje mi się, że dzisiaj chyba już coraz mniej tą ikoną jest, a przynajmniej nam jako rzeszowianom powinno zależeć na to, żebyśmy mieli inne ikony, żeby pomnik nie był tą naszą główną ikoną. Chociażby dlatego, że ja mam mieszane uczucie, jak na przykład widzę żołnierzy amerykańskich, którzy się fotografują na tle tego pomnika, bo potem pojadą do siebie, do Stanów, a wiemy, że Amerykanie są dość nastawieni tak bardzo ogólnikowo, jeśli chodzi o ich wiedzę na temat świata. I jak zobaczą pamiątkę z Rzeszowa na tle pomnika o takiej proweniencji PRL-owskiej, komunistycznej, to gotowi są traktować nasze miejsce na ziemi jako część bloku wschodniego, jako jakiś Kirgistan albo coś takiego. No, boję się, że tak Amerykanie mogą to traktować. Ja uważam, że dzisiaj nasze miasto doszło do tego momentu, że stać go również na inne ikony. I takie ikony całe szczęście powstają, bo jestem przekonany, że te wieżowce, które w tej chwili się wznoszą nad Wisłokiem, one są takimi nowymi ikonami miasta, takim symbolem dynamicznego rozwoju. I niezależnie od tego, czy to się podoba ludziom, czy nie, bo ja zdaję sobie sprawę, że również te obiekty nie wszystkim się podobają, to jednak one już teraz widać, że stają się takimi ikonami miasta Rzeszowa.
Mhm. To jak Twoim zdaniem, jaki będzie los pomnika? Bo no nie możemy ominąć tego tematu. W tej chwili temat pomnika walk rewolucyjnych jest dość gorąco dyskutowany, można powiedzieć przez obydwie strony. Przez tych, którzy go chcą, którzy go nie chcą, którzy mają na niego jakiś pomysł. Jak to jest według Ciebie?
No, jeszcze kilka lat temu ta dyskusja była bardzo emocjonująca. Teraz chyba już trochę temperatura jej ostygła. Ja nie przewiduję, żeby w najbliższym czasie coś się działo z pomnikiem. Natomiast prawdą jest, że jeżeli nie znajdziemy jakiejś dobrej, nowej formuły dla tej przestrzeni, jakiejś zmiany otoczenia pomnika i samego pomnika, który by trochę złamał tą jego wymowę, tą postkomunistyczną, to boję się, że albo pomnik będzie po prostu niszczał, nic się z nim nie będzie działo, albo zostanie po prostu rozebrany.
A jaki ty widziałbyś pomysł na pomnik?
No, ja wiele lat temu zaproponowałem pewne rozwiązanie. Miałem taki pomysł, żeby pod pomnikiem stworzyć taką monumentalną instalację w poziomie, rodzaj takiego memoriału, który by upamiętniał ofiary wszystkich rewolucji. Od rewolucji francuskiej, od masakry w Wandei, od rewolucji hiszpańskiej, meksykańskiej, potem bolszewickiej, Hołodomoru na Ukrainie i wielu innych rewolucji. Pokazać na tym memoriale te wszystkie ofiary, upamiętnić ich, poświęcić każdej z tych rewolucji jakiś fragment, opisać, ile było ofiar tych rewolucji. Bo my bardzo często dzisiaj traktujemy rewolucję jako fakt historyczny i ją troszeczkę idealizujemy. Zwróć uwagę, że wiele środowisk odwołuje się do różnych liderów rewolucji. Niektóre grupy młodzieży noszą koszulki z podobizną Che Guevary, niektórzy się odwołują do Mao. I rewolucja staje się takim mitem, ale mitem niekiedy nawet pozytywnym, a zapomina się, że te rewolucje przecież przyniosły tysiące i miliony ofiar. I jeżeli byśmy stworzyli taki memoriał, ja się troszeczkę w tym pomyśle wzorowałem na memoriale ofiar wojny wietnamskiej w Waszyngtonie, gdzie właśnie powstał w parku waszyngtońskim taki rozłożysty, ziemny pomnik, taki nowoczesny typ pomnika, który przypominał 60 tysięcy ofiar wojny w Wietnamie. I pomyślałem, że gdyby stworzyć taki memoriał podobny na tej zasadzie ofiar wszystkich rewolucji, to nawet by to miało bardzo fajny aspekt edukacyjny. Przecież tam mogłyby się odbywać lekcje historii, każda klasa mogłaby raz w przeciągu szkoły ten pomnik odwiedzić. I to nawet można by bardzo fajnie ograć artystycznie, że z jednej strony mamy ten niezmieniony obecny, ten taki wertykalny pomnik czynu rewolucyjnego, który pokazuje ten taki trochę utopijne dążenie do idealnego świata i takie horyzontalne ściągnięcie na ziemię i pokazanie, ile te utopijne marzenia przynosiły ofiar. To można by też właśnie i artystycznie, i edukacyjnie fajnie ograć. Stworzenie takiego memoriału przede wszystkim by zmieniło całą wymowę pomnika. On nie byłby już wtedy pomnikiem czynu rewolucyjnego, ale by był pomnikiem przypominającym rewolucję i ich wszystkie ofiary.
Mhm. No, pomysł bardzo ciekawy, ale czy realny w obecnej sytuacji?
Skoro kilka lat temu już ten pomysł rzuciłem i do tej pory go nikt nie podjął, przynajmniej nikt nie podjął go realnie, to rzeczywiście nie wiem, czy jest możliwe zrealizowanie, bo po pierwsze trzeba by taki pomnik, taką instalację sfinansować. Musiał być konkurs architektoniczny, jakoś mądrze by to trzeba było zaprojektować. No do tej pory jakoś nie widzę chętnych na sfinansowanie takiego przedsięwzięcia. Po drugie też takie przypomnienie ofiar wszystkich rewolucji wymagałoby zgody społecznej. A niestety już widzę, szczególnie w dzisiejszych, coraz bardziej rewolucyjnych czasach, już widzę protesty niektórych środowisk lewicowych, które by uważały, że przypominanie ofiar rewolucji to będzie uderzenie w ich tradycję ideową i próba zdyskredytowania ich obozu. No i wreszcie po trzecie, pytanie może nawet podstawowe, czy pozostawienie tego obecnego pomnika w takiej formie, jak jest, i dobudowanie jak gdyby drugiej części pod spodem, czy jest zgodne z ustawą, która przecież wyraźnie mówi, że obiekty, które kultywują ustroje totalitarne, powinny z przestrzeni zniknąć. Nie wiem, nie umiem na to odpowiedzieć. Na razie pomnik stoi i nie wydaje mi się, żeby coś się z nim zmieniało. Ale pewnie w przeciągu <laughs> najbliższych lat trzeba będzie powrócić do tej dyskusji, czy zmienić tą przestrzeń, czy nadać jej jakąś nową formę, odkomunizować ją jak gdyby, czy może właśnie rozebrać. Różne głosy na ten temat padają. Nie umiem w tej chwili powiedzieć, na czym to się skończy.
No myślę, że nie tylko ty. Wiele osób nadal nie wie, co z pomnikiem walk rewolucyjnych. Jakby cały czas ten temat co jakiś czas wraca. Zobaczymy. Powrócimy jeszcze do tematu. Natomiast co do ikon miasta, zastanawiam się, czy słynny dla rzeszowian przede wszystkim Zamek Rzeszowski ma możliwość stać się taką ikoną.
No to jest ciekawa historia, ponieważ Zamek Rzeszowski ma wszelkie atrybuty, żeby być ikoną. Jest historycznym obiektem, ma kilkaset lat. Co prawda jego główna bryła powstała w XX wieku, no ale wieża i bastiony to jest historia jeszcze XVII-wieczna. Poza tym takie zamki bastionowe są w tej części Polski wyjątkowe. Więcej ich było na Kresach Wschodnich, na Ukrainie, na Rusi Czerwonej, na Podolu. I ta wyjątkowość tego zamku też stanowi o jego ikoniczności. Jest monumentalny, jest duży, a jednak taką ikoną chyba się nie stał w Rzeszowie. Może przez to, że do tej pory jego funkcja była zamknięta dla środowiska tylko takiego wymiaru sprawiedliwości, dla sądu, dla Dla różnego rodzaju może rzeczywistości niekoniecznie mile wspominanej przez ogół, więc nikt nie chciał o nim myśleć jako o ikonie. Ale jeżeli miasto, czy generalnie samorząd przejąłby ten zamek i gdyby powstał jakiś rzeczywiście dobry pomysł na to, co w nim zrobić, co na marginesie powiem, wcale nie jest łatwe, bo nie jest łatwo dla tego obiektu zaproponować jakąś funkcję publiczną, kulturalną, to jeżeli taka funkcja by powstała, gdzie by grupowała ludzką aktywność, jakieś ciekawe wydarzenia w tym zamku, to mógłby zacząć taką ikoną być. Ale tak jak też powiedziałem, powstają nowe ikony miasta nowoczesnego. Rzeszów jest mniej miastem historycznym, chociaż rzeczywiście ma swoją tkankę zabytkową, ale jest miastem przede wszystkim nowoczesnym, tym rozwijającym się, wokół tego, że jest hubem w tej chwili logistycznym, wokół świadomości tego wielkiego lotniska w Jasionce, które mamy. Więc ja przewiduję, że tu będą powstawały te ikony, nie tylko te wieżowce nad Wisłokiem, które już powstają, ale myślę, że jeszcze będą powstawały w dobie tego rozrostu miasta Rzeszowa, budowy jego architektury. Ale dzisiaj nie zadekretujemy, co będzie tą ikoną miasta. Liczę na to, że to będzie nowoczesna ikona, którą będziemy się mogli chwalić, gdzie przybysze z zachodu żołnierze będą mogli się fotografować i chwalić się, w jakim Rzeszowie byli.
To nie tylko żołnierze, bo mamy tutaj gości z różnych stron świata, którzy działają również w organizacjach charytatywnych, którym Rzeszów bardzo się podoba. Odwiedzają nas także zagraniczne media, więc myślę, że tych osób, które mogą sobie znaleźć tu jakąś ikonę miasta, jest bardzo dużo. I oczywiście sami rzeszowianie. Dziękuję Ci serdecznie za to spotkanie i rozmowę. A ja ciekawa jestem, co Państwo uważają na ten temat. Jaka dla Was jest ikona miasta Rzeszowa? Komentujcie ten materiał. Dziękuję. Do zobaczenia.
Dziękujemy.